Ładnie przycumowane takie motoróweczki, jak możecie zobaczyć. Mają tutaj sprzęt na zimę. Przycumowany w tej zatoce czy przystani, nie wiem jak to, ale ładne. Ładnie wygląda dzisiaj, kurczę. Piękne. Teraz trochę słońce zachodzi, ale ładnie wygląda. No i słuchajcie, tak to jest. Ładnie wygląda dzisiaj. Wczoraj było zimno, wiatr wiał, ale to już było ciemno późnym wieczorem. Trochę spacerowaliśmy. To nie było zbyt miło, ale dzisiaj jest fajnie. Słoneczko. Ja już nie będę na lewą stronę przerzucał, bo tutaj już po tej stronie nic ciekawego nie ma, szkoda. Szkoda psuć ujęcia. Ładnie. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, słuchajcie. Fajnie, słoneczko ładnie świeci. Piękna pogoda. Jutro, tak jak nie wiem, czy mówiłem wam, jutro po śniadaniu opuszczamy hotel. Martyna, córeczka moja zostaje tutaj. Chcę sobie trochę pieniążków dorobić.
Tędy idziemy. Tędy jest wyjście.
No. Idziemy. Idziemy szukać dalej przygód i atrakcji. Także jutro po południu będziemy już w domu. A w poniedziałek zaczniemy chyba od prac warsztatowych. Zobaczymy, jak tam pogoda. Co nam pogoda pokaże. A brudny ten piach. Musisz się obrócić, bo nie będzie widać. To. Pomachaj ładnie. Jeszcze raz pomachaj. Dobra. Tak, drodzy widzowie. I tak, drodzy widzowie, odpoczynku nadszedł kres? Nie.
Tak.
Kres? Wracamy do domu. Godzina 11:30 dochodzi. Niedziela, słuchajcie. Jeszcze wyszliśmy sobie na plażę. Torby już czekają w aucie. Auto musiałem dzisiaj odśnieżyć, bo tu spadło śniegu troszeczkę. Co prawda u nas też majsterek mówił, że troszeczkę śniegu też jest. Wczoraj popadało. A tutaj tak myślę 3-4 centymetry też mamy tutaj białego puchu. Ładnie, słoneczko.
Słoneczko ładnie świeci. Tutaj takie
Takie ograniczniki falowe chyba.
apartamentowce, no falochrony. Ładnie. Cieplutko, fajnie dziś, nie? Ładnie. Idziemy troszkę sobie, przejdziemy się po tym. I wracamy do domu. Wracamy do domu, myślę, że o 14. Tak na spokojnie, o godzinie 14 powinniśmy być na miejscu. Majsterek z Patrycją, obiadek przyszykują. Wczoraj z majstrem rozmawiałem, pytał się, czy mają nas uwzględnić na obiad. Mówię, jak najbardziej. Także o godzinie 14 powinniśmy być już w domu.
To jest widok. A tamte domy. Prosto nad morze, nie?
No tam fale.
No.
Tak jest chyba, woda jest pod tym budynkiem, on jest na takich słupach, nie?
No, chyba ja.
Tam widzę, to budowa idzie.
No.
Żuraw jest, nie?
No.
Tu gdzie jest ten przesmyk, to woda idzie głębiej, nie? Gdzie nie ma tego falochronu. A tutaj się fale rozbijają, a ładne fale są.
Tak jest jeszcze.
Dobrze, wracamy.
Dobra, słuchajcie, wracamy. Wracamy do auta i jadziemy. <clears throat> 16 luty dzisiaj, tak? Zobaczcie, już mamy połowę miesiąca. Połowę miesiąca lutego mamy już za nami już. 2 tygodnie minęły kolejnego, drugiego miesiąca roku, także czas szybko leci. Trochę pogoda pokrzyżowała nam lekko plany z pracami polowymi, bo no niestety na razie przez najbliższych chyba 10 dni do 25 nie uda nam się zaorać pola pod owies. No ale gdy tylko warunki pozwolą, to zaraz majster wjeżdża pługiem. Później, gdy tylko warunki będą na tyle dobre, żeby zasiać owies, to zaraz wjeżdżamy i siejemy. Może do 1 marca jeszcze jest nieprzekreślone to, że uda nam się owies zasiać. Także będziecie informowani na bieżąco z postępami prac polowych. Także zaczynamy pomału już nowy sezon prac polowych. Słuchajcie. Jeszcze rękę sobie.
Nowy sezon prac polowych. Niewykluczone, że w lutym zaczniemy już oranie.
Chodź, muszę się trzymać.
Tutaj takie nowe, wielkie budynki mieszkalne robią wrażenie. Apartamentowce. Co? No tak. Nie wiem, czy to jest już zamieszkałe. Tak wygląda, jakby w części. Były w części zamieszkałe na niektórych balkonach. Widać, że siedzą ludzie. Jest ich chyba cztery. Cztery takie budyneczki.
Ale to pisze, co to jest.
Czy coś tu jest? Ta tablica, monitoring czy coś tam, nie? Tak?
No.
Wspólnoty mieszkaniowe, nieruchomości przy ulicy Słowiańskiej. Dobra, idziemy do auta i jedziemy.
Tak, piękna pogoda. Spacerek w niedzielę. Gdzie mówisz, majster, że chodził ktoś? Chodzi ta przedlacka, nie? Z psem.
Po stawie.
Pies też jest.
No ja wiem, ale po stawie ktoś chodzi.
A, no to ale na razie nie idziemy, nie?
Idziemy do lasu.
Na razie idziemy na miasto.